Witam.
Dzień dobry.
W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, Robert Juta, przychodzę w sprawie ubezpieczeń. Pamięta pan nasze ostatnie omówienie?
Oj, nie bardzo.
No, niestety nie jest pan nieubezpieczony.
Mm, Przepraszam.
Mi minął termin.
O Boże.
Może ja jednak wejdę.
Ale na prze przepraszam pana, naprawdę, ale ja nie mam czasu teraz w tym momencie.
Proszę pana, byliśmy umówieni już tydzień temu. Wszystko jest dograne, mam wszystkie papiery, to jest dwie minuty tylko.
Naprawdę w tym momencie nie mogę. Nie mogę. Mam sytuację awaryjną, nie mogę pana wpuścić w tym momencie.
Ale nie jestem w stanie w innym terminie przyjechać. No niech się pan zgodzi. Dwie minuty i sprawa załatwiona.
No, w porządku. Proszę sobie usiąść.
Dobra. Czyli co? Możemy zaczynać. Naprawdę mi się bardzo szybko nam to...
No. Tak, chciałbym, żeby to bardzo szybko poszło.
Proszę pana, tak, no jest... Minął panu termin ubezpieczenia. Myślę, że załatwimy to bardzo szybko, sprawnie. To jest wystarczy parę papierów, ustalimy kwotę, na jaką pan chce się ubezpieczyć i będzie po sprawie.
Dobra, kurwa, Stańczyk, ty jesteś specem od otwierania okien. Pokaż, co potrafisz.
Dobra.
Kurwa, zapierdalaj.
No kurwa, nie poganiaj, człowieku.
To jest pana obecne ubezpieczenie. Znaczy się obecne, to które minęło. Był pan ubezpieczony na dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Chce pan zwiększyć, zmniejszyć, czy zostajemy na tym samym?
Nie, zos- zostajemy na tym samym.
Dobrze, no jest pan naszym długoletnim klientem, więc będzie zniżka około sto pięćdziesiąt złotych.
No, poszło, kurwa, nareszcie. Pierdolę się szybko. Dobra, kurwa, jesteśmy.
No, masz tu swoje kurwa graty.
Dobra, ładnie się spisałeś. Kurwa, Stańczyk, po chuj ci tak kominiara.
No kurwa, idę na robotę, to ją biorę. No nie pierdol, gdzie to jest?
Dobra, no kurwa, chyba w piwnicy. Dobra, tu jest chyba piwnica.
Gdzie mi kurwa drzwi zamykasz, człowieku?
Dobra, kurwa, gdzie mogą być te akta własności?
Nie wiem, kurwa, gdzieś tutaj muszą być. Szukaj.
Chuj. O, kurwa. No kurwa, wpierdoliliśmy się w niezłe bagno. Szukaj akty, ja idę go kurwa zobaczyć.
Stary, daj spokój! Lepiej go zostaw! Znajdziemy akta i spierdalamy.
No dobra. To czekaj, kurwa.
Lekka kupa formalności, bardzo proszę się podpisać najpierw tutaj.
Dobrze.
I... I pana to jest w tych czasach.
O! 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 O!
Stary, kurwa, obudził się, nie słyszysz go?
O!
Słyszę właśnie, kurwa, chodź zobaczymy, co kurwa chodzi.
Kurwa! Uwolnijcie mnie!
Jeba, zajmij się nim, co zajarał.
Kurwa!
Kurwa, stary.
O! Kurwa! A!
Ja.
Kurwa, kto go zawiązał?
O kurwa!
Tu ja pier...
A! A! O! A!
Kurwa, ale zmasakrowany.
Kto się tak kurwa urządził?
Ja pierdolę.
Kurwa, dajcie mi peta.
Daj peto, stary.
Kurwa, zajaraj se.
A.
Stary, co ci się stało?
Jakiś psychol mnie dorwał i nic więcej nie pamiętam.
Nie, stary, słuchaj, ja się na takie coś kurwa nie pisałem. Daj sobie spokój, stary.
Rozwiążcie mnie!
Kurwa, nie peniaj, stary.
Co to było?
Nie mam pojęcia.
Słyszał pan to?
Ale proszę się nie denerwować, zanim się pan ubezpieczył. Więc myślę, nie ma problemu. Może dokończymy tą sprawę i...
Proszę poczekać chwileczkę. Może...
I nie wiem, jak jest u pana w domu, ale dokończmy tą sprawę. Jeszcze jeden podpis dokończy pan i ja już się zmywam.
Może mi pan pokazać jakieś dokumenty?
Ja, jakie dokumenty? Przecież kończymy sprawę już. Nieraz się z panem spotykałem.
No właśnie, ja pana nie kojarzę za bardzo.
Nie mam niestety. O co panu chodzi? Ja nie chcę mieć z tą sprawą nic wspólnego. Ja wychodzę, nie chcę pan się ubezpieczać. To nie.
Zaraz, zaraz, spokojnie. Jeżeli pan mówi prawdę, to zaraz się wszystko wyjaśni. Proszę za mną.
A że się spocił, muszę się rozebrać.
Rozwiąż mnie, błagam, nie bądź jak twój kumpel.
No czekaj, kurwa, zobaczymy.
Ale o co panu chodzi?
Na dół proszę!
Ja dalej nie wiem, o co chodzi. Nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Ja wychodzę.
Co jest?
Co jest?
Rączki do
Ja,
Co jest?
góry.
ja ich nie znam. Ja nikogo nie znam.
Czego tutaj?
Ja tylko przyszedłem po ubezpieczenia.
Ej, cześć! Ej, przecież... Jak mnie nie znasz, stary?
No nie znam cię, nie znam cię.
Zamknąć się, kurwa!
To myśleliśmy to razem!
Mówiłem, że to nie wyjdzie. Jak zwykle to wszystko nie wyjdzie.
Zamknąć się, co wy sobie myślicie?
Pierdoliliśmy się w bagno.
Na nogi! Na nogi!
Błagam! Jakie na nogi?
Błagam! Na kolana!
Błagam, uwolnijcie mnie. Nie no, przecież go nie mogę zostawić z tym psycholem tam.
Patrz, co on z nim zrobił. Patrz, co mamy przerąbane, człowieku.
To jest
Zamknij
Patrz, co on
psychopata!
jadaczka!
zrobił.
To jest psychopata, jest...
Kurwa, nas się pozabija!
Wspólnego! Zabija nas wszystkich.
Nie zabijaj nas, stary, nie zabijaj!
Zostaw go! Zostaw go! Nie, nie, nie będziemy z tym nic wspólnego.
Uwolnijcie mnie, nie! Chcesz być pierwszy?
Nie chcę!
Chcesz być pierwszy?
Jego też możesz zostawić.
Nie zabijaj nas, stary!
Zaraz ci kurwa
Nie,
Zostaw go!
strzelę w jaja i nie będziesz tak kozakował, suko!
Zostaw go! Daj nam odejść! Nie.
Coś.
Bierz klamkę, stary!
Nic wam nie jest, chłopaki?
Słuchajcie, gdzieś ty kurwa był?
No na dole, kurwa!
Role się odwróciły teraz, no nie? Odwiąż go.
Chodź, kurwa.
O co?
O co chodzi, człowieku? Co, co zrobiłeś? Powiedz, kurna! Jeszcze tego pożałujecie! Macie kurwa!
Ja jeszcze mam to. Dzień dobry, przyszedłem po stare akty własnościowe.